Zadziwiające, jak niektóre rzeczy potrafią wstrzymać nas od pracy, od robienia różnych rzeczy. Jak dziwne różne swoje własne nawet wyobrażenia potrafią zablokować nas w wykonywaniu rzeczy, które chcemy, które chcielibyśmy robić. Tak, dzisiaj o tym chwilę będę opowiadał. Dzień dobry. Drugi raz nagrywam to wideo, ponieważ za pierwszym razem zapomniałem nacisnąć rec na telefonie. Taki mały eksperyment, w ogóle na dzień dobry powiem, że mały eksperyment, czyli nagrywam na telefonie, co już co mi się działo, ale również złożę to na telefonie, to wideo tego vlogaska i też opublikuję i wszelkie rzeczy związane z publikacją też spróbuję na telefonie zrobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie, może w przyszłości powiem, <laughs> które z rzeczy faktycznie były takim trochę bólem produkcyjnym, a które poszły bardzo gładko. No i tak, co, co tu chciałem powiedzieć? Chciałem o tym powiedzieć, co ostatnio blokuje mnie, ale myślę, że sporo osób gdzieś tam znajdzie w tym też y, jakieś dobre przemyślenie czy rady dla siebie, co ostatnio blokowało mnie z produkcją różnych rzeczy, z posuwaniem tak zwanym rzeczy, tematów, projektów naprzód. Otóż pierwszą rzeczą była sytuacja, która yy, zaczęła się właściwie już nie wiem od czego. A, trochę więcej pracy miałem przez parę dni tak naprawdę, a później przyszła choroba. Więc yy, sytuacja taka się zdarzyła, że od paru tygodni przestałem uprawiać sport znowu. Mimo że cele i wszystko jakby jest rozpisane, teraz tylko trzeba wykonać pewne rzeczy, żeby te cele zrealizować. Mm, ale tak, przestałem uprawiać sport i się okazuje po raz kolejny, że jak tego sportu nie ma i nie zajmujemy sobie dość sporej ilości czasu w ciągu dnia, tygodnia, miesiąca aktywnością sportową, no to się nagle okazuje, że ten czas nam gdzieś tam przecieka przez palce i nie wiadomo gdzie on znika. No a jak ten sport jest i mamy dzień napakowany dosyć intensywnie, ale nie za intensywnie, żeby się nie wypalić jakoś, to, no to, to nie myślimy za bardzo, co by teraz zrobić, a może później, tylko po prostu działamy, idziemy do przodu i, i wykonujemy te wszystkie jednostki, które wykonać e, chcemy, bo nie powiem, że trzeba czy musimy, ale po prostu chcemy, bo mamy jakiś tam cel dalszy w oddali, który po prostu chcemy zrealizować. Druga kwestia, która spowodowała i rzeczy z tym związane, które spowodowała, że też ostatnio jakoś produkcyjnie, jeśli chodzi o podcast, czy w ogóle tutaj rzeczy akurat na ten kanał się, <laughs> się zatrzymały, to były kwestie covidowe. Zabawna sytuacja na cztery osoby, które, na czterech domowników, że tak powiem bardzo ogólnie i bez emocji. Trzy osoby <laughs> miały wynik pozytywny, jedno wynik negatywny. Ja akurat byłem pozytywny, bo ja jestem w ogóle bardzo pozytywny, więc ciekawe są te testy, może na ten temat się nie będę wypowiadał, no ale, ale zadziwiające były to wyniki. Więc ja już teraz wychodzę powoli z izolacji, niedługo, w ciągu chyba dwóch dni od nagrywania, czyli właściwie jak to opublikuję, to już będę tak zwanym ozdrowieńcem, więc ogólnie niezniszczalny i tak dalej. Ale sytuacja covidowa jakby spowodowała z jednej strony, że faktycznie tam parę dni miałem takich dość słabych i nie chciało mi się nawet pracować i tak dalej, więc to, to jest jedna kwestia, pewne, pewne dni. Inna kwestia, że ogólnie motywacja do pracy była różna, a jeśli już jakaś była, no to mimo że jakby kwestie sportowe, jakie wykonuję łącznie z tym kanałem, to są jednak hobbystycznie, a nie praca, no to jednak nie zawsze tak do tego mogę podejść i um, gdzieś tam w głowie i, i czasami jednak to traktuję jako praca, a więc no to ogólnie nie szło do przodu. Inna kwestia związana z kowidem było to, że skoro tutaj w cztery osoby mamy każdy mieć jakąś swoją sypialnię, każdy swój jakiś pokój do e, nauki, pracy czy, czy czegoś takiego, no to trochę bajzel się zrobił ogólnie w domu i <laughs> mimo, że jakoś tutaj niczego nie idealizuję w moim życiu czy, czy, czy przestrzeni, w której się otaczam, no to jednak jakoś tak nie mogłem znaleźć miejsca, żeby cokolwiek nagrać, żeby tam po prostu nie było bajzlu. Mm, więc tyle, jeśli chodzi o, o kwestie te covidowe, które przeszkadzały. E, więc po pierwsze to brak sportu, po drugie to kwestie e, chorobowe. No i teraz najciekawsza dla mnie, czyli kwestia trzecia, kwestia, która, temat, który blokuje mnie najbardziej ze wszystkim, co jest związane z podcastem, z wyjściem z kropki. Nie wiem, czy akurat Ty jako widz gdzieś tam się już przyzwyczaiłeś do tej, do tej zmiany. W mojej głowie ta zmiana z kropki nade mną, wyjście z kropki jest od tak dawna, że właściwie ja się już przestawiłem. E, <laughs> więc kwestia z podcastem jest taka, że em, tak pół żartem, a właściwie w pełni żartem muszę powiedzieć, że, że to wasza wina odbiorców, słuchaczy, bo tak dużo dobrych słów usłyszałem o moim podcaście na przestrzeni ostatnich lat, tak dużo wsparcia, że stwierdziłem, że jak teraz coś mam robić, to muszę to zrobić lepiej niż kiedyś. No i dodatkowo jak do tego dorzuciłem swoje jakieś pomysły na, na to, kogo bym chciał widzieć w tym podcaście, jakieś fajne różne nazwiska, postacie, persony, no to, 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 to te osoby, jakby możliwość skontaktowania się z tymi ludźmi po prostu zaczęło mnie trochę przerażać. Więc to jest jedna kwestia, że po prostu bałem się odezwać do ludzi i nadal się boję, czy może nie boję, ale poprosić o kontakt znowu tam, może nie wypraszać, ale starać się o to, żeby pewni ludzie skontaktowali mnie z pewnymi osobami, ażeby, ażebym wreszcie finalnie mógł dotrzeć do tych pewnych jeszcze innych osób. I, i, a moje takie podejście do, do, trochę do tego podcastu w ostatnim czasie było takie, że chciałem się jakby do coraz tak naprawdę ciekawszych lub bardziej popularnych wręcz osób zgłaszać, czy, czy niedostępnych może o bardziej w ten sposób. I, i to mnie troszeczkę zgubiło, bo, bo po prostu nie chciałem się gdzieś tam właśnie wpraszać w towarzystwo, które do którego nie mam takiego łatwego dostępu. Nie, że które mnie nie chce, ale, ale po prostu do którego tak na dzień dobry jakby nie jestem, powiedzmy, zapraszany. O, może w ten sposób. I, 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 i z jednej strony właśnie to, to ten, taka bojaźliwość odnośnie ludzi, do których, <laughs> których sobie wypisałem jako potencjalnych gości podcastu, a z drugiej strony sobie pooglądałem różnych ludzi, czy pooglądałem, cały czas po prostu śledzę osoby, które prowadzą jakiegoś różnego rodzaju talk show. Nie wiem, przykład taki <laughs> najbardziej może oblatany i znany Kuba Wojewódzki i jego program z panem Kędzierskim bodajże w Newonce Radio. No jak tak sobie słucham tych wywiadów i później sobie myślę, że ja totalnie nie mam jakby takiej wiedzy czy researchu, jakby nie siedzę w tym środowisku, w którym chciałbym, nie siedzę w środowisku ludzi, z którymi chciałbym rozmawiać w podcaście tak mocno, żeby móc prowadzić takie fajne rozmowy, no to stwierdziłem, że jak na bank czegoś takiego nie będę umiał zrobić i z wielu względów, no to w ogóle po co mam nagrywać podcast, no bo skoro półeczka gdzieś tam została tak zawieszona u mnie w głowie poprzez tam różne rzeczy, które słyszałem od Was, oczywiście bardzo dziękuję za te wszelkie pozytywne aspekty, no to stwierdziłem, że jak nie zrobię tego tak super fajnie w moim odczuciu, to nie będę robił tego w ogóle, więc e, <laughs> głupie to na maksa. No i oczywiście pierwsza, między innymi też po to nagrywam ten film, pierwsza kwestia do tego, żeby się odblokować, to sobie to uświadomić, zwalczyć i po prostu sobie działać dalej, więc tak naprawdę no tak to teraz robię, ale przy okazji też chcę nagrać ten film, bo być może część innych osób tutaj, oglądaczy, pod, podglądaczy ma podobne przemyślenia gdzieś tam, że takie jest fajne powiedzenie, że jeśli twoje marzenia gdzieś tam cię nie przerażają, czy coś takiego, to znaczy, że są za małe, no <laughs> więc okazuje się, że można do tego podejść od drugiej strony. Jeśli twoje marzenia jednak cię przerażają, to ten strach, oczywiście tutaj dużych słów używam, ale to nie jest jakieś takie <laughs> bardzo poważne, ale jednak ten strach może paraliżować i, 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 i po prostu zatrzymamy się, no bo przecież to tak jak mamy duży cel i zapisamy, zapiszemy sobie na liście zadań, że mamy zrealizować duży cel, no i jakby nie poruszamy się w tym, w tym kierunku, no bo to jest za duże, tak? A jeśli rozbijemy sobie go na sto mniejszych kroczków, no to co dwa dni wykonujemy jeden kroczek i nagle po roku e, dzieje się coś cudownego, tak? Więc e, właśnie no, tego typu techniki, niby wszystko jest w głowie, tak? Ale psychologicznie i tak potrafimy się zblokować. Więc to, co następuje teraz, gdy wreszcie już będę mógł od następnego tygodnia wyjść z domu, i, i, i zacząć działać, no to faktycznie no trzeba ustawić parę rozmów do podcastu i, i po prostu zrobić to tak, jak się umie, a jak to wyjdzie, bo może, nie wiem, ostatnim, w ostatnich pół roku czy roku tych rozmów za wiele nie, nie przeprowadzałem, może trochę bardziej się zamknąłem <laughs> na, na ludzi, ale no tak jak to wyjdzie, tak to wyjdzie i, i cóż, no czasami trzeba zacząć od nowa, tak jak ze sportem po części zaczynałem od nowa w lipcu, tak i z tymi podcastami po części, jeśli chodzi o jakieś własne umiejętności miękkie, zacznę od nowa, realizując nowy pomysł na podcast, co bardziej w sumie powinno mnie jarać niż, czy ekscytować, niż gdzieś tam hamować. No, ale, ale tyle chciałem pogadać o rzeczach, które blokują czasami ludzi, żeby robić rzeczy fajne i iść do przodu ze swoimi projektami. Więc tak, a projektów jest więcej. Projekty są o, tutaj zapisane na tej, na tej tablicy i o nich bardzo będę chciał opowiedzieć w jednym z kolejnych vlogasków. A póki co zapraszam na mojego Instagrama, to po pierwsze Instagram, Twitter handle, znaczy nie Twitter handle, tylko Instagram handle, czyli ten nick instagramowy Nurek, ponieważ tam będę zadawał pytania między innymi odnośnie tego, jakie pytania moim gościom mam zadawać, ponieważ tam będę zdradzał trochę więcej o moich gościach przyszłych, podcastowych. No i, i myślę, że tam mogą się fajne pytania właśnie ze strony słuchaczy pojawić do ludzi, z którymi mam rozmawiać w wyjściu z kropki. Tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo i do zobaczenia za tydzień lub dwa w odcinku podcastu Wyjście z kropki lub w jakimś kolejnym vlogasku może jeszcze w międzyczasie, bo tutaj też trzeba zrobić pewien, pewien czas, zarezerwować na montaż tego wszystkiego, notatki i tak dalej. Natomiast tak, myślę, że za dwa tygodnie od publikacji tego vlogaska to już podcast będzie. Tak. Na koniec października <laughs> nie, by, nie było, więc październik, listopad, grudzień, do końca roku trzy podcasty fajnie jakby wyszły. No, to intensywnie. To dziękuję. Miłego dzionka, wieczoru, dnia, tygodnia. Pozdro!